Sebastian Idziak dzisiaj w dobrym nastroju, kurczę, jutro poważna walka.
Nastrój się zrobił od dopiero piętnastu minut, a nie...
Dobrze, bo jednak to ważenie chyba fajnie przeszło, nie?
Nie no, ważenie wyszło, wyszło fajnie, gdzieś tam też bardzo szanuję przeciwnika, który ze mną stoczy jutro walkę. No co, na parkingu już też widzieliśmy, zamieniliśmy parę słów, normalna rozmowa, tak więc jutro też pokażemy normalne sportowe zachowanie. Na pewno pokażemy jakieś dobre widowisko, nie będzie to jakiejś żadnej hamowy. Przynajmniej takie są przypuszczenia.
Z, ty nie znałeś go wcześniej nigdy?
Nie, nie znałem, nie znałem go wcześniej nigdy.
A jak przygotowania, bo wiesz, w twoim przypadku to właśnie cały czas, tak jak powiedziałeś, zmagasz się jeszcze z tymi dodatkowymi bólami, gdzie coś ociera, coś boli i tak dalej. Jak to, jak to w tej chwili przebiegło?
No to się, to się, to się praktycznie nigdy nie skończy, to zawsze gdzieś tam będzie, do, będzie towarzyszyło moim, moim treningom, moim przygotowaniom, a nawet życiu codziennym, nie? Bo to no jednak to jest kwestia, którą się po prostu gdzieś tam doczepia do ciała, ta proteza, ona pracuje. To nie jest tak, że to jest na stałe gdzieś przyczepione, tak więc no zawsze będą gdzieś powstawały jakieś komplikacje. No trzeba się nauczyć po prostu z tym żyć i jakoś zaciskać zęby, brzydko mówiąc też dupę i iść dalej, robić swoje, nie? No teraz akurat tak, teraz akurat podczas tego okresu to było troszkę łatwiej, troszeczkę inaczej, inaczej do tego podszedłem, bardziej, bardziej właśnie technicznie, mniej było takiej nagon-, nagonki siłowej i gdzieś tam no już takiego uporu po dwa treningi dziennie.
No ale wyglądasz, kurde, powiem ci, docięty co do, co do centymetra.
Jedzie tędy. Tak, no, zwłaszcza na głowie, a to zasługa fryzjerki mojej.
To też pozdrawiamy serdecznie.
<laughs> Pozdrawiamy panią fryzjerkę.
Jak przygotowania, ile czasu w ogóle trwały?
No, moje przygotowanie teraz trwało sześć tygodni. Tak więc nie był to jakiś spektakularny, duży okres, tylko że zważywszy też na to, że dopiero, też, no dopiero, no niedawno też stoczyłem walkę, bo który to był chyba ósmego listopada czy dziewiątego listopada, potem był ten okres świąteczny i wiadomo, tam też te dwa, trzy dni wolne, no więc potem gdzieś tam ten nowy rok też dzień wolny, tak, no już się robiły tam dwa dni wolne, wiadomo, żeby też człowiek posiedział w domu, odpoczął troszeczkę. No nie był to jakiś duży okres, ale na pewno był to lepszy okres niż ten wcześniejszy, na który przeznaczyłem tam chyba osiem czy dziewięć tygodni. I przed, na dwa tygodnie przed...
Czyli bardziej intensywnie, krócej, tak?
Tak, bardzo intensywnie, krócej. No i po, przy poprzednich przygotowaniach na dwa tygodnie przed galą miałem już takie zmęczenie materiału, można tak dosłownie powiedzieć, nie? Tak więc, no teraz
Więcej sparingów, czy, czy bardziej gdzieś cisnąłeś technikę?
tutaj częstotliwość, częstotliwość ta sama. Tu tro, trochę sparingu, trochę techniku, tro, trochę techniki, trochę interwałów, tak więc no mam gdzieś to zachow-, zachowane dalej w tej samej kolejności, ale nie już dwa, trzy razy dziennie, tak gdzie jak mi się gdzieś to nawet wcześniej zdarzało, no bo jednak idzie doprowadzić do jakiegoś przetrenowania i zmęczenia przed samą tą galą, nie? I zamiast ta walka być wisienką na torcie, no to ta walka potem już jest problemem z tyłu głowy, nie? Bo tu człowiek jest zmęczony, a za dwa tygodnie dopiero jest walka. No więc no.
Z wagą dużo zszedłeś?
Z wagą? Kurczę, miałem takie delikatne wahania wagą, no ale akurat dzisiaj jak szedłem, tam było sto, sto jeden na wadze, no jeszcze kilka dni temu.
Poprzedniej, przypomnij mi, ile miałeś?
W poprzedniej? Ty, nie pamiętam nawet. Ciężko jest mi sobie teraz przypomnieć. Wiesz, jak troszkę, troszkę mi przyćmiewa teraz ta gala i tak nie pamiętam, ale jeszcze kilka dni temu miałem sto pięć sto sześć kilogramów. Tak więc nie robiłem nic spektakularnego, nie kręciłem cardio, nie głodowałem się. Znaczy no od dwóch dni jedynie miałem taki mocny stres, mogę tak powiedzieć, naprawdę z ręką na sercu, że to był bardzo mocny stres, też gdzieś tam mi główkę też to, to za, zamieszało dobrze. No więc no, niektórzy się też zdążyli też o tym przekonać, choćby nawet moi najbliżsi, ale to...
Wiadomo, zawodnik jest uciążliwy w okresie przygotowawczym.
No, no nie, no ale tym razem to jednak bardzo, bardzo gdzieś tam ta głowa została zmieszana. No ale jak to się mówi, z każdą walką, z każdą kolejną galą człowiek się uczy, nie? Niby na którego akurat ta nie była na tyle jakaś, żeby mnie czegoś nauczyła, ale no.
A chciałem cię zapytać, bo jesteśmy w Wieluniu, tak? E, zupełnie innym miejscu niż Śląsk, niż Zagłębie Śląsko-Dąbrowskie. Kurczę, kawałek, kawałek wyjazdu i, i tak naprawdę e, w ogóle ty czujesz, że to jest zmiana, że to nie u siebie, że to inaczej wszystko?
No kurde, no ciężko mi będzie to odczuć, skoro jedzie do mnie z całej Polski, z różnych stron Polski bardzo, bardzo dużo kibiców, tak więc wiem, że towarzystwo będę miał bardzo dobre i bardzo liczne, na pewno ich doping, zresztą jak tutaj widać tych paru miłych panów. Na szczęście stoją na, na szczęście stoją na swoim miejscu, czyli, czyli w rogu, tam gdzie ich miejsce. <laughs>
Słuchaj, to w takim razie powodzenia jutro, będziemy pilnie się przyglądać, no i oczywiście, żeby zachować zdrowie, żebyście dobrze poboksowali, ładnie pokazali, myślę, że
Życzę swojemu przeciwnikowi, żeby ta walka przebiegła pomyślnie, w sportowym charakterze i żebyśmy wyszli z tego cało.
wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, do widzenia.